Witajcie, poszukiwacze skarbów. Dzisiaj były wielkie plany, w sumie nadal są bardzo ambitne, na wyjście i poszukiwanie złota plus detektor może przez jakąś chwilę w jednej miejscówce trzy na trzy metry. Ale pogoda jest straszna dzisiaj. Wczoraj był upał, a dzisiaj naprawdę jest nieciekawie. I szczerze powiem wam, jest taki wiatr, że nie chce mi się nawet z auta wychodzić. Dobra, jestem już. E, wrzuciłem sobie detektor na słuchawki i pośmigam przez jakiś czas tutaj w okolicy. Zobaczymy, co zac- czy coś zacznie w ogóle wychodzić. A najwyżej później, jak obczaję, bo widzę, że tam jest bardzo dużo ludzi. Jak zobaczę, co jest pięć, to najwyżej przejdę się w poszukiwanie złota. Tutaj teraz bardzo mocny sygnał. siedemdziesiąt pięć. No, tulipan. Very bro London. Hmm. Coś ładnie bijącego i to jest kółko od namiotu. Jest pierwsza monetka. dziesięć ore chyba ta taka. Nie, pięćdziesiąt ore. No ta wysoko bijąca. dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Ale jeszcze, jeszcze tu coś bije.
O, jest kolejna. To jest jedna korona. Bardzo ładny sygnał. Tym bardzo ładnym sygnałem okazał się śledź namiotowy. Przed chwilą wyszła puszka po piwie, teraz puszka najprawdopodobniej po dezodorancie. Czyli jak zawsze ludzie śmiecą. W końcu, dawno nie było, jest monetka. dziesięć koron, współczesne. Ale tak jak mówiłem już wcześniej, można wydać. Kolejna. Kongerike Norge. dziewięćdziesiąty ósmy rok, pięć, pięć koron. Tutaj jeszcze coś w tym samym dołku. O, jest jeszcze jedna monetka. To już jest te pięćdziesiąt ore. dziewięćdziesiąty siódmy rok. Super. Jak dwie monetki z jednego dołka wychodzą, to naprawdę jest, jest dobrze. A tutaj jest kolejny sygnał. Jest kolejna. Super. Kolejne pięć koron, dziewięćdziesiąty dziewiąty rocznik.
To ma ten koniec jak, jak e, jakiś nabój, ale to jest chyba bateria zwykła. Taka skorodowana trochę bardziej. No śmieszne. Taki bardziej nie bateria nawet, a akumulator chyba. Tutaj dość ładny sygnał. No i to był skorodowany, zgięty stary gwóźdź. Tutaj jest bardzo ładny sygnał. Chciałoby się nawet powiedzieć, że typowo srebrny sygnał. No, mamy srebrny sygnał. No, nie zmienia to faktu, że to jeden z takich Hilleberg. Jakichś lepszych śledzi nawet z takim tym zawieszką. Mogę sobie go zawiesić gdzieś. Super. O wow. Długo nic, same śmieci. A teraz P jeden pięć jeden trzydzieści osiem. Ogólnie w porównaniu do tego, co byłem yy, tam koło Finlandii, to powiem wam, że te łuski tutaj, mimo że też niemieckie i też to jest druga wojna światowa, to wychodzą naprawdę w, można powiedzieć, że prawie że idealnym stanie. Tam bardzo skorodowane, tutaj naprawdę super zachowane, zobaczcie. Bardzo dużo skrzypów tu rośnie, a teraz sygnał dziewięćdziesiąt. Zobaczymy, co to może być. No jak? Śledź. Patrzcie, już rosną. Z kwiatków zmieniły się w takie ala jeżyna, malina. Bogate w bardzo w witaminę C.
Czy smaczne. Jak to takie, bardziej jak to jakieś takie kwaśne owoce. Ale widzę, że sporo ich tutaj jest. Czyli fajna miejscóweczka na to. Ogólnie jestem tu po raz pierwszy. Zaraz sprawdzę w ogóle, czy można tutaj e, kopać. Jeśli tak, to przejdę się tutaj i trochę pokopię i coś wam nagram. Patrzcie. Tutaj w środku tego całego lasu znalazła się mała kabina. Super miejscowa. Zamknięte, czyli to jest czyjeś. To nie będziemy tutaj zakłócać ładu i porządku, bo wiadomo, że ja jestem grzecznym obywatelem i uciekam stąd, ale super miejscóweczka na, na chill out. Idę już do auta, za chwilę usiądę tam, bo jest wiatr i pokażę wam podsumowanie dzisiejszego dnia, ale no tak, no monetek trochę posypało, ale śmieci już dawno tak dużo nie nakopałem jak dzisiaj. Masakra, już chyba jestem zmęczony. Dzisiaj jest mój dzień wolny od pracy, więc chyba po prostu pojadę na zakupy i zrobię sobie odpoczynek. No i to są śmieci, w sumie to są śmieci z dwóch dni, więc nie będę tutaj też e, mówił śmieci. No i tu jedna łuska, wiadomo, parę tych śledzi jest fajnych, które na pewno zatrzymam. Reszta wszystko idzie do wyrzucenia. Za chwilę wejdę do auta i pokażę wam monetki. Tak na szybko monetki, to to są, tutaj są monetki z wczoraj, a tutaj na dłoni są monetki, które zostały wykopane dzisiaj. E, więc jak można zauważyć, no dzisiejszy dzień wygrywa tam o jedną monetkę, no i o dużo więcej śmieci, ale też troszkę dłużej chodziłem dzisiaj niż wczoraj, więc no nie, nie było żadnych, żadnych zachwycających fantów. Nachodziłem się, pogoda jest niezbyt, niezbyt.